Mam na imię Mariusz, jesteście na kanale lampomat kropka p l. To jest kanał sklepu internetowego z lampami i dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować taki szklany klosz do lampy ze sprężynami. Taki montaż czasami może być problematyczny, ponieważ te sprężyny odbijają. Czasami zgłaszacie nam, że klosz pękł podczas montażu i najlepiej przygiąć sobie lekko te sprężynki i wtedy nakładamy klosz i kiedy już delikatnie one przejdą, puszczamy i ten klosz powoli wejdzie. I przez rozpieranie tych sprężynek on jest trzymany. I teraz jak go ściągnąć? Metoda jest podobna, czyli delikatnie sobie wyciągamy. To jest chyba ten moment, który może spowodować awarię klosza. Ok, tu akurat... O, i przyduszam te sprężynki. Także w momencie, kiedy kawałek mi się ten gwint wysunie, to już chwytam palcami te sprężyny, żeby one mi nie jechały po kloszu, po szkle, bo może pęknąć. Niektórzy producenci obecnie stosują takie rozwiązanie, że zamiast metalowych rozporników dają plastikowe albo w takiej gumowej osłonce i to jest o wiele bezpieczniejsze. I to jest jedna z dosyć popularnych metod montażu klosza. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do naszego sklepu internetowego, który znajduje się pod adresem lampomat kropka p l.